Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Hardcora. Dzisiaj zajmujemy się zombiaczkami, tak, pójdziemy na spawner, na spawner, na spawner, na spawner, zabijać takie o zombiaczki, zombiaczki, zombiaczki fajne. Jeśli chcecie taką figurkę, to możecie ją kupić na Wempiku, na Smyku, na Merlin kropka p l oraz w linku w opisie. Taka mała informacja. E, I tak, otóż, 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 przejdźmy już do gry. E, pytałem was, gdzie, gdzie był tam ten spawner, o, o ile podawałem kordy w tamtym odcinku. I tak, podałem, już tutaj sobie odpalam. E, użytkownik Crosscar napisał mi te kordy i są na kordach x minus tysiąc sto sześćdziesiąt sześć, y pięćdziesiąt dwa i z minus trzydzieści dwa. Także okej, my sobie tam dzisiaj pójdziemy. I może założę słuchaweczki, bo zapomniałem i bym nic nie słyszał. E, dobra, wszystko słychać? A, cichutko, ale słychać. Dobra. W sumie sobie tą grę ściszałem ostatnio do tego filmu Drunk P V P, polecam bardzo serdecznie. E, dobra. Żeby ten spawner ogarnąć, muszę założyć hełm. Hełm jest bardzo ważną rzeczą. Mm, gdzieś miałem, gdzieś miałem wiaderka, tak. Potrzebuję trzy wiad-, cztery wiaderka z wodą, żeby zrobić sobie nieskończone źródełko wody. Tak, będę potrzebował. Może zrobię to tak na razie. I czekajcie, kilof mam, żeby tam rozkopać, w dół pójść. E, kurczę, troszkę jestem słaby w ro-, w robieniu ekspiarek. Wręcz tragiczny. Bym potrzebował iron barsy. Kurczę, nie pamiętam jak to się robiło. Także my sobie poradzimy to in-, inaczej. Czyli wezmę kubla. Albo nie, nie wezmę kubla. Mam już tutaj. Tak, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery będą potrzebne. Nie, więcej potrzebuję zrobić. Dobrze, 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 dobrze. Gdzie jest crafting? Wszędzie jest crafting w tym domu. E, jak to się robiło? Raz, dwa, trzy. O, dziesięć. Może zrobię sobie na zapas jakby coś. Dobrze, kobelkę sobie już schowamy. Mamy to. E, na wszelki wypadek, bo już sobie tutaj schowałem przed odcinkiem, w sumie nie wiem po co, zabiorę sobie ten crafting, bo się przyda. Mm, jedzenia mam tyle, tyle, strzały są. Czyli na dobrą sprawę, jak wyleję, one się wyleją, poleją tam się w dół, zatkę, pa, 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 pa. Dobra, jestem chyba gotowy. Jak nie, no to fail, to sobie poradzimy w, w czasie, ale nie, jeszcze coś, jeszcze coś, tak. Coś, o czym zawsze zapominam, łopata. Łopata, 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 zawsze o niej zapominam, ale no cóż. <laughs> Dobra, to ja się patrzę już na kordy. Mamy minus sto sześćdziesiąt sześć musi być. Dobra, tak, wiem, że pamiętam, że w tamtą stronę, bo jak jeszcze miałem, e, mapkę, to właśnie tam mi się świecił ten oto spawnerek. Wykopiemy się w dół. Troszkę światła zarzucę na ten pokój. Najwyżej później zatkam, ewentualnie zrobię sobie, o, z drabinek sobie tam wejście w dół zrobię na później. E, I, i, i jak już to ogarnę ten spawner, to myślę, żeby tam też zrobić enchanting. W końcu teraz jesteśmy wy-, wybajerowani w koksy i tak dalej, że sobie damy radę pójść do netheru i sobie zebrać potrzebne rzeczy raz jeszcze, jakby coś, ale to na później hopsa. Mm, ewentualnie też możemy pójść do twierdzy później ponownie, żeby Żeby, żeby, żeby trochę tych, wiecie, do enchantu półeczek zebrać. Tak, no, no bo czemu nie? Zawsze jest jakiś plan. Nam się nie śpieszy do zakończenia tej serii, czyli pójście na smoka. Znaczy inaczej, po smoku dam wam save'a, o ile go przejdę. Później byśmy Withera zaatakowali. A później byśmy się do tej twierdzy podwodnej przeszli gdzieś. Gdziekolwiek ona jest, byśmy się do niej przeszli. Dobrze, minus tysiąc sto sześćdziesiąt sześć, tysiąc sto. Czy to będzie gdzieś w wodzie tutaj? Nie, za wodą. Okej, okay, bo wiecie, ja się wkopię w dół. Wiem, że nie, nie wpadnę do lawy, bo tam nie było lawy. Z lawą mieliśmy problem. Minus sto sześćdziesiąt sześć to będzie... Here! Tutaj. E, Y pięćdziesiąt dwa w sumie na Y to stoimy. I Z minus... Gdzie Z? Minus trzydzieści dwa. A, czyli jeszcze w tą stronę. Tak, wiem, że mogą od razu sobie pójść, ale po co? <laughs> Dobrze. Cały czas jesteśmy na sześćdziesiąt sześć. Ja się napiję teraz wody z mojego super kubeczka. Jak chcecie, to na kapselu są takie fajne. Minus trzydzieści dwa. Dobra. To już jest prawie tutaj. Ojoj, woda. Mhm. Czekajcie. Minus trzydzieści dwa. sześćdziesiąt sześć jest tam. Ojoj. No dobra. Najwyżej przygapię. Chociaż nie, mam, mam cały czas Y. Ja sobie tutaj wkopię. Dobra. sześćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa, dobra. To to. W sumie, w sumie to głęboko nie jest, bo to jest pięćdziesiąt dwa. Tada, jesteśmy. <laughs> Dobra. Kordy już włączę. Mm. Tam sobie, sobie tamtędy wejdę później. E, dobra. Pierwsza rzecz, jaką trzeba tutaj... Kuźwa, wody żadnej nie wziąłem. Stop, wr-, wr-, wracaj, wracamy na górę, na górę, na górę. E, tak, taki mały fail, nie pomyślałem. Żeby to nieskończonego źródełka sobie zrobić. Na później sobie tak tutaj ogarnę. Pyk, pyk, pyk. Świetliki. E, dobrze. Mhm. Cztery wiaderka z wodą są do zrobienia. Dobra, mój patent na tą ekspiarkę jest strasznie prosty. Czyli po prostu zrobić tak, żeby te zombiaki jak się pojawią, żeby sobie spływały, gdzieś tam spadały i ginęły. E, dobra, czyli skoro w tą stronę jest woda, to ja sobie zrobię w tą stronę, żeby było. Mhm. Dobrze. Mm, czy mam jakieś koble? Mam malutko koble, ale to zaraz to sobie ogarnę. E, czekajcie. What the hell? Niewidzialny klocek. A, <laughs> niewidzialny koble to był. Dobra, ja sobie tutaj chwileczkę sobie tylko przekopię, żeby wiecie, żebym miał jak to ogrodzić. Cyk, cyk, cyk. Będę musiał też się w dół przekopać, żeby te zombiaki jak... Tak, zombiaki tutaj są. Tak, zombiaki, dobrze trafiłem na początku odcinka. Że jak zombiaki będą wylatywały, żeby głową nie tycały. O nic. W sumie dobrze. No jak mam się przekopać w dół, to tyle mi styknie. Zrobię sobie tylko tak pyk.
Mhm. Okej, one będą płynęły w tą stronę, czyli ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Mm, siekierki nie mam, no to pochodnią zniszczymy. No niszcie, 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 dziękuję. Yy, dobra, tutaj na razie nic nie ruszamy. Wow, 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 wow! Przestraszyłeś mnie! Hu! Oh shit. Serio się wystraszyłem. <laughs> O masakra. Dobra, będę miał trochę mossy stone'a. Zawsze lubię go zbierać, ale nigdy nie wiem, co z niego zrobić. Dlatego wtedy jak chodziliśmy, szukaliśmy e, pustyni z Endermanami, to, to jakoś tak nie zbierałem. Dobra, kopaj mi tego kobla. Kurde, czemu ten zombiak tu się pojawił? Wiecie może, czy nie? Hmm, sobie wtedy już sobie nie wyjdę. Ale zrobię takie coś. E, dobra. Póki co dam tutaj pochodnie, żeby jeszcze było więcej światła. Mam nadzieję... A, wy stamtąd gdzieś przychodzicie, tak? Jest was cwaniaki. Daj mi całą zbroję swoją. Nie, nie, nie dam mi całej zbroi. Czekajcie. Hmm. A dziwne, bo to jest oświetlone. Czekajcie, pierdyknę tutaj pochodnią. Nie ma żadnego przejścia na górze, co nie? Nie wiem. Dziwne. Ale okej. Jest jakaś jaskinia, albo chyba, że to o tym mnie informuje. Dziwny dźwięk. Ale okej. Kopiemy w dalszym ciągu pod siebie. Hmm, czy nie tak całkiem pod siebie, ale kopiemy niżej. Będę potrzebował tak, żeby jak ten zombiak wyleci, żeby nie miał tak idealnie, bo będą tak skakały i wiecie, przeskakiwały. Tylko będą potrzebowały mieć jeszcze troszkę niżej. Ale to luzik. Luzik malina. Przekopiamy, wszystko ogarniemy. Tak, dzisiejszy hardcore jest taki o. Niektórzy mi piszą, Vertez, rób cięcia w takich momentach, ale jakbym robił cięcia, yy, na przykład jak tutaj przekopuję i tak wiecie, od razu bym z domku przeszedł tutaj, tak bez tamtej drogi. Od razu bym był tutaj, pokazał spawner, zaraz pyk cięcie, że zbudowany, pyk, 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 to bym musiał półtorej godziny nagrać odcinek. O, jak miga, półtorej, półtorej godziny odcinek, żeby wyciąć z tego jakieś pięć minut odcinka. <laughs> Eee, ja tutaj klasycznie w hardkorze lecę, bez żadnych montaży. Po prostu. Tak wiecie, mamy niedzielę. Nie ma co robić. Po co robić lekcje, no nie? <laughs> Lepiej oglądać Minecrafta. I dobra. Czyli jak woda będzie leciała tutaj. Będą tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, jest, jest perfekt. Cyk. Okej, woda będzie się lała stąd.
Nie pamiętam, ile woda sięga, jak pływa. Chyba siedem tak leci. No to troszkę wody będziemy potrzebowali, ale na szczęście nieskończone źródełko wody zaraz sobie zrobimy. Żeby nie było. I coś, o czym nigdy nie roz... czego nigdy nie, po prostu nie rozkminiłem, to znaczy czego, o czym nie pomyślałem, to mogę coś takiego zrobić i tutaj pyk, zrobię sobie a, nieskończone źródełko. Mhm. Jedzenie zabrałem sobie na szczęście, bo już miałem mało po ostatnim odcinku. E, dobrze, tutaj odłóżmy. Też, to też, to też. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam. Serio, myślę, że da, w dalszym ciągu działa. Działa! Dobra, cyk, lejemy. No to perfekt, powiem wam tyle. Cyk, cyk, cyk. Cyk, jeszcze chyba dwa. Raz, dwa. Raz i dwa. Dobra, każdy ma swoje źródełko. Ok. No to już zabieramy. Dzięki za wodę. Nie, <laughs> nie zabierzemy tego, to jest nieskończone źródełko. Dobrze, teraz to zabierzemy. Ok. Kolejną rzeczą, jaką potrzebujemy, tutaj, chociaż w sumie, czekajcie, tu się zombiaki zespełnił, bo w sumie to by było za dużo. Tak sobie teraz rozkminiłem, żebym musiał jeszcze tutaj tunel zrobić, na który one by leciały. Ale czekajcie, zrobiłbym tutaj, żeby był tak, na trzy, by to leciało, czekajcie. Zobaczymy, czy to przejdzie w ogóle. Co ja mam rozkminione, tak? Dobrze jest na środku? Ciekawe, czy w takim malutkim pokoiku one by się spawnowały. To czekajcie. Ja tu zabieram wodę na razie. Mhm. Raz, dwa, trzy, cyk, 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 cyk. Dobra. E, tego już nie zabieramy. Bez kitów. Raz, dwa, trzy. E, mam więcej kobla. Słuchajcie, bo jak to, to, to co teraz rozkminiłem, to przejdzie. To na dobrą sprawę. A, na dobrą sprawę, co ja chciałem powiedzieć. A, nie będę musiał więcej rozkminiać. Będzie git. Git, git, git. Co chwilę się próbuję spawnić. Ale zaraz zobaczymy, spokojnie. Prawda, słyszę jednego zombiaka. Nie wiem gdzie. Świnkę. A, chyba nad nami są, bo jest w sumie już noc powinna być. Dobra. Mm, to co? To ja to niszczę na razie. Lećmy ogarnąć tam. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zobaczymy, dokąd to będzie sięgało. Kurczę, trochę już, ich już tam jest na tym dworze. Mhm. Spoko. Dobra, tu mamy. To jest tutaj. Cyk. Żeby wiecie, żeby nie waliły głową. Jak będą waliły, to się zablokują i tyle z nich będzie. W sumie tutaj mogą w dalszym ciągu walić. <laughs> Mogą walić. Też to tutaj rozkopię.
Czyk, czyk, czyk. Gitarka. I teraz zobaczmy, gdzie woda będzie prowadziła. Ok, jest idealnie dopasowane, żeby leciała tutaj. Teraz im trzeba zrobić jakiś spadek. Jak najbardziej. Jak najbardziej wszystko będzie ok. Będę musiał mieć tam trochę większą tą. Mhm. Większą niż myślałem. Jak to nazwać? O, pudełko, do którego będą spadały. Nazwiemy je pudełko po prostu. E, powiem tak, nie wiem, nie wiem ile one mogły spadać w dół kratek, zombiaki. W sumie to dla mnie jest tak troszkę e, nieważne, bo ja i tak się nigdy do tego nie stosowałem, bo po co mam zabijać na jeden cios, skoro, mo skoro mogę sobie tutaj przy, przynieść, nie wiem, z dwadzieścia mieczyków na ekspienie i mieć... i się tym nie przejmować. O, tak to nazwę. Tutaj to jest sobie zrobię pokoik taki, żeby patrzeć, żeby one płynęły do mnie. No i co? Dobra. Trzeba kopać pod siebie niestety. Mam nadzieję, że nie natrafię na nic złego. Znaczy, który mamy poziom tutaj? czterdziesty szósty, to na spokojnie możemy w dół kopać. Tak czy siak. Trzy. Ja sobie tutaj oświetlę. Póki jeszcze tutaj ich nie ma. Pa, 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 pa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest będzie szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty. Jedenasty. Dobra, zrobimy na dwanaście. Dwanaście. Dobra. Tutaj muszę sobie teraz ogarnąć jakiś pokoik, skoro tam będę miał widokówkę. Będę patrzył stamtąd. Czekajcie, pochodnia, ważna rzecz. Będę patrzył stąd. Tutaj sobie taki pokoik kontrolny zrobię. Cyk. Ładnie, ładnie. Czy tu będą spadały, tak? Okej, może sobie zrobię tutaj te półpłytki na razie. Hmm, tak pochodnie. Żeby one spadały na półpłytki, żeby mi nie wychodziły, oprócz tych małych, wiecie, <laughs> biegających zombiaczków. Ale o tym, na to nie patrzmy. Mam taką rozkminkę. Dobra. Dookoła sobie to obejdźmy. Cyk. Tak, ogólnie nawet jak teraz pewnie widzicie, że pewnie robię coś źle. Po mojej rozkminie, bo ja tak zawsze robię, że i tak jest źle. Mogą mi stąd wyjść, jak myślicie? W sumie nie. Ale tamte dalej będą wychodziły. No chyba. Chyba, żeby zrobić inaczej. Czekajcie, tutaj zwykłe koble rzucić. Tak troszkę inna rozkminka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, będzie lepiej. I teraz jest jedna rzecz, którą zawsze nie mogłem rozkminić. Jak będzie tak, to będę mógł je nadal bić. Chyba będę mógł bić. Póki co? To było tak, wiecie, bo tutaj sobie tak zombiaki spadały, a ja je tylko tak. Rach, ciach, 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 ciach i giną. Okej, to jest taki mój pokoik, tutaj by się dookoła chodziło. Trzeba to koniecznie oświetlić. Tutaj nie. Dobra, a tu dalej możemy swoją taką bazę zrobić. Nie wziąłem drabinek niestety, dlatego się teraz przekopiemy troszkę na górę. Hmm. Żeby przetestować, czy to w ogóle ma sens bytu. Może póki co zrobię sobie takie, wiecie, schodki do góry. Raz. A tu też mogę nawet skręcić. <laughs> Bo czemu by nie? Pyk. Ja sobie kordę odpalę, na którym tam było trzydziesty drugi. No okej. Koniecznie oświetlić. Pum. Czy nie, Y pięćdziesiąt dwa, co ja gadam. Pyk, pyk, pyk. Zaraz to odpalimy, zobaczymy, czy będą spadały. Jak będą spadały, to się ucieszę. Gitara. Już, już straciłem orientację, w którą stronę. No co? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. Dobra. Mm. sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć. Czyli w tą stronę. Dobra, wezmę sobie... A! No! <laughs> No patrzcie. Troszkę ciemno było, a to się już tutaj nawet pojawiły. No dobra. A ja to chciałem zabudować. Hm. Niedobrze. Może zrobię sobie tak o. Stąd ich pobiję. Dobra. Panowie, gdzie wy to tak, co? To muszę zabudować. Koniecznie. Cyk, cyk, cyk. A, ze spawnera się pojawiacie. Nawet jak jest oświetlone, wystarczy, żeby było gdzieś ciemno. W pokoju. To tak spawnery działają. Nie no, dobrze wiedzieć. Czyli tutaj też są. <laughs> Cała armia. Chodźcie, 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 wszyscy chodźcie. Oczywiście co, ja wam tutaj dam światła troszkę. Co, kolegę złapałeś? Jak miło. Nie ma nikogo za mną, nie ma. Super. Dobrze. To tych mamy z głowy. Kolegów.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Pa, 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 ra, pa, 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 pa. Kobel zawsze spoko. Dobra. Możemy zamurować już. Czekajcie, zrobię sobie jeszcze taką drogę. Ej, drogę chciałem zrobić. Panie Mietek. To chcę już zamurować, żeby tak czy siak się tutaj nie pojawiły. Znowu był niewidzialny kobel. Wiecie? Chyba słyszałem tak, jakby coś do lawy wpadało. No to mogło mi się tylko wydawać. Dobra, nie mam żadnego szkła. Szkła, szkła, szkła. No dobra. A tutaj dla testu. Zamuruję. Znaczy nie, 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 nie. Zrobię takie coś. Mhm. Cyk. Żeby stąd zaraz się ewakuować. Kurczę, chyba w spadku jest pochodnia jeszcze, jak robiłem w dół. No to czekaj, ja cię muszę oświetlić jeszcze. Bo ja nie muszę, spadają. No czekajcie. No, na hardcora polecę troszkę. No na dole są pochodnie. To tak świeci, no dobra. W sumie tutaj, jak ma być, być ten pokój obserwacyjny, to będę potrzebował mieć szkła jakieś, żeby tutaj do mnie sobie radośnie płynęły. O tak o. <laughs> No dobra. A tu jest pochodnia. Sorry, nie zauważyłem jej. Okej. Dobra. Ale ten pokój informacyjny to sobie może poczekać. Wiem, jak zrobię. To jest kordy dwadzieścia dziewięć. Dobra. Na razie się przekopię w dół. Po prostu. Bo mogę. Sobie tak. Tak. Dobra. Mam nadzieję, że nie spadnę do nich. Nie, nie spadłem do nich. O, jest mam mały. Jest mały, spoko. Mały nie może wybiec. Czyli mi się udało. E, I jak z biciem ich. Trochę trzeba ich tłuc, ale działa. Działa. Zawsze mogę to jeszcze przenieść niżej. E, możecie mi też napisać w komentarzu, e, jak, jaką one mają wytrzymałość, bo ja raz pamiętam, że testowałem. To wytrzymałość to, to nie, połowa mi się, połowa mi od razu ginęła, połowa nie. Jak było wyżej, to w ogóle do dupy. Tak jakby to zmienili, że nie da się pod wysokość jakoś tak zbytnio ustawić. Ale nie, myślę, że będzie tutaj gitarka troszkę i będę ich tam tłukł. Będę mógł sobie stać. Będzie fajnie sobie, poczekajcie. Zobaczę, czy one będą się pojawiały w takiej odległości, bo wiem, że zazwyczaj były problemy z tym.
Kurczę, patrzyłem wtedy dwadzieścia dziewięć. Nie na ten kort. Ich. Dobra. No chyba będzie problem, żeby mi tutaj przychodziły. Mhm. Musiał sobie gdzieś stać tutaj patrzeć. Tak? Właśnie miałem zabudować. Skoro obserwatorium sobie tam jednak zrobię. No dobra. No dobra. O, jak ładnie. Siema. Także co? Ekspiarkę mamy w pewnym sensie dokończoną. W pewnym sensie, bo nie w pełnym. Yy, także co? Myślę, że na teraz możemy zakończyć odcinek, tak na spokojnie. Bo cel, cel został zrobiony. Co? Nie. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Raz, dwa, po dwa uderzenia z tego miecza. Nie ma sharpnessa, nie ma. No dobra. Jakoś na cztery z kamiennego będzie. Chyba. Nie wiem. Ale co? Zrobiliśmy co, co, co mieliśmy zrobić. Jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, napiszcie wiadro w komentarzu, będzie super. A ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może jeszcze w tym tygodniu, mo-, znaczy twój jest niedziela. Może jakoś tak na tygodniu albo w kolejny weekend. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, zależy co będę nagrywał. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarzyk, dodajcie film do ulubionych. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Hej!